Osoby urodzone dziewiętnastego lutego łączą w sobie niezależność wodnika i intuicję ryb. To połączenie sprawia, że są zarówno racjonalne, jak i niezwykle wrażliwe. Są to ludzie o bogatej wyobraźni, często marzyciele, którzy łatwo odnajdują się w świecie sztuki i twórczości. Potrafią przenosić swoje wizje w rzeczywistość, inspirując innych. Ich empatia i wrażliwość sprawiają, że są doskonałymi przyjaciółmi i doradcami. Potrafią wsłuchać się w troski innych i udzielić wsparcia w trudnych chwilach. Jednak czasem bywają zbyt idealistyczni i podatni na wpływy innych. Ich dobroć może sprawić, że łatwo ufają ludziom, którzy nie zawsze mają dobre intencje. Uwielbiają sztukę, muzykę, podróże i duchowy rozwój. Fascynuje ich nieznane i tajemnicze, dlatego często sięgają po książki fantasy lub interesują się astrologią. Nie znoszą rutyny, sztywnego schematu działania i braku kreatywności. Często uciekają od rzeczywistości, gdy czują się przytłoczeni nudą lub nadmiernym stresem. Polub i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco.